Dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale roślinnym. Dzisiaj porozmawiamy sobie o grupie roślin, która stanowi jedną z większych części mojej kolekcji roślinnej. Mowa tutaj oczywiście o filodendronach. Filodendrony to są takie rośliny, które tak naprawdę chyba każdemu przypadną do gustu, dlatego że one występują w różnych wersjach. Są filodendrony pnące, są filodendrony, które rosną bardziej jak taki krzaczek jakby. Więc jeżeli nie lubicie na przykład zwisających roślin, to i w tej grupie znajdziecie coś dla siebie. Albo na odwrót, jeżeli nie lubicie roślin, które gdzieś tam rosną pionowo w górę, a wolicie te zwisające, to również znajdziecie coś dla siebie. Dzisiaj poopowiadam Wam troszkę o mojej pielęgnacji filodendronów. Pokażę kilka takich moich perełek wśród filodendronów. Nie wszystkie filodendrony, bo ten film trwałby znacznie dłużej, ale jeżeli chcecie film taki typowo, żeby przejrzeć całą moją kolekcję, czyli na przykład, żebym pokazała Wam tylko filodendrony, żebym pokazała Wam wszystkie moje alokazje, sansewierie i tak dalej, to dajcie znać w komentarzach poniżej tego filmu, więc w przyszłości nagram taki typowo, żeby Wam tylko pokazać odmiany. A dzisiaj porozmawiamy sobie właśnie o pielęgnacji, o tym, jak uprawiam filodendrony i mniej więcej pokażę Wam dosłownie kilka, kilka egzemplarzy wśród mojej kolekcji. Zaczniemy sobie od pielęgnacji i może wezmę tutaj za przykład na przykład filodendrona White Princess, który bardzo ładnie sobie ostatnio radzi, cały czas wypuszcza nowe liście i ostatnio zrobiłam nawet zdjęcie i dopiero na tym zdjęciu zauważyłam, że ten filodendron całkiem ładnie się wybarwia, co na żywo nie zawsze jest takie dostrzegalne na pierwszy rzut oka, ale na zdjęciu rzeczywiście było to widać. Teraz tutaj widzę z boku, że nawet ma jakąś malutką sadzoneczkę, o, nawet dwie. Także no przepiękny filodendron, nakrapiany takimi białymi, takim jakby splashem, ale jeszcze oprócz tego ma takie większe plamki białe. I jest to filodendron, który jak widzicie trzymam sobie w terakocie. Terakota to jest odkrycie tego roku dla mnie. Słuchajcie, te doniczki są wręcz idealne do uprawiania filodendronów i nie tylko, bo też mam epipremna, monstery w tego typu doniczkach. Dlaczego one są idealne? Dlatego, że dla osób, które potrafią mieć ciężką rękę do podlewania, no to tutaj Ta wersja doniczki zabezpieczy Was i rośliny przed przelaniem, dlatego że woda z podłoża dosyć szybko odparowywuje i nie ma możliwości gnicia korzeni. Oczywiście, jeżeli będziecie podlewać codziennie, no to zawsze ta możliwość jest, ale racjonalne podlewanie to jak najbardziej terakota się sprawdza idealnie. Ja zauważyłam, że filodendrony sprawdzają się bardzo dobrze w terakotach, dlatego polecam Wam. Oczywiście możecie sobie tą tradycyjną terakotę, czyli taką glinianą, taką pomarańczową wybrać, ale też jak widzicie można wersję taką szarawą, która myślę, że bardziej będzie pasować do niektórych pomieszczeń. To już wszystko zależy od Was. Także terakota u mnie się sprawdza idealnie, serdecznie polecam. Jeżeli chodzi o podłoże, to wciąż nieustannie uwielbiam bigos i cały czas go używam, wręcz nawet rozszerzyłam jego użyteczność na inne gatunki roślin, jak na przykład na alokazję, epipremna, sansewierię, po prostu wszędzie, wszędzie, gdzie trzymam roślinę w podłożu, a roślina nie jest typowa, taka na przykład jak maranta, która potrzebuje nieco więcej wilgoci, to zawsze używam właśnie bigosu. Sprawdza się super. Jeżeli chodzi o podlewanie, podlewam raz, dwa razy w tygodniu, w zależności od pogody, dlatego że jeżeli były upały, gdy były upały, to rzeczywiście ta terakota wysychała znacznie szybciej i roślina potrzebowała tak dwa razy w tygodniu podlania. Niewielkiego, ale jednak podlania takiego, że cała woda wychodziła już tutaj na podstawkę. Więc takie przelanie wodą. Ale zawsze czekałam do momentu, aż ta roślina dobrze wyschnie. Nie tak na wiór, czyli jeżeli używacie na przykład takiego miernika wilgotności, to około 3-4 to już jest taki moment, kiedy filodendrony trzeba podlać, więc ja czekałam do tego momentu i wtedy przelewałam całą roślinę, żeby ona się dobrze napiła i potem znowu odczekiwałam pewien czas do momentu, aż ona przeschnie do tej czwórki, trójki. To jest takie maks. Pamiętajmy, żeby nie przesuszać też roślin, tym bardziej jeżeli chodzi o filodendrony. Jeżeli chodzi o nawożenie, w okresie letnim nawoziłam dosyć sporo, przyznaję się. Troszkę później odeszłam od tego nawożenia takiego cotygodniowego, bo chciałam zobaczyć, czy na niektórych roślinach nie było po prostu przenawożenia. No i tak naprawdę teraz, jeżeli zbliżamy się już do tej jesieni, grudnia, czyli zimy, myślę, że będę, no nie wiem, podlewać z nawozem rośliny może raz na miesiąc, też jakoś niedużo tego nawozu, ale jednak żeby ten nawóz był, dlatego że ja widzę, że roślina cały czas rośnie. O tym też trzeba pamiętać, że jeżeli w zimie dajemy roślinom bardzo dobre warunki do wzrostu, to też trzeba pamiętać o tym, że one potrzebują do tego wzrostu składników odżywczych, więc raz na jakiś czas, rzadziej niż podczas lata, ale jednak warto byłoby nawozić. Także tutaj mamy pierwszego osobnika, przepięknego, mojego filodendrona White Princess. Tak się prezentuje. Tutaj ma pięknie wybarwionego liścia. No i jak widzicie, tutaj już rodzi. Ja tak mówię, że filodendrony rodzą, no bo zobaczcie, że to wygląda tak, jakby on był w ciąży. Dlatego tak potocznie mówię. Zresztą nie tylko ja. Jeśli chodzi o wilgotność powietrza, tutaj nie zauważyłam większych problemów, jeżeli chodzi o filodendrony. One dobrze się mają zarówno przy 40%, jak i przy 70%. Oczywiście, jak wszystkie rośliny tropikalne, na pewno będą sobie lepiej radzić, gdy ta wilgotność powietrza będzie wyższa. I to na pewno zauważymy właśnie w momencie tego rodzenia tak zwanego. Wtedy rośliny mają mniejszy problem z takim ładnym jakby wyparciem tego liścia z tej pochewki. Jeżeli jest mała wilgotność powietrza, czasami one się klinują i ja sama muszę im pomagać urodzić tego nowego liścia. I to się zdarza często, ale jeżeli to zauważam w porę, to tak naprawdę nic się złego z rośliną nie dzieje. Po prostu myślę, że to jest właśnie przyczyna niższej wilgotności powietrza. I to na przykład dobrze widzę na Pink Princess. Ona na przykład za każdym razem potrzebuje tej mojej pomocy, przynajmniej w tej większej sadzonce, jeśli chodzi o urodzenie, <laughs> bo zawsze gdzieś tam muszę jej pomóc właśnie tego liścia wypchnąć z wnętrza, mimo tego, że ona sobie rośnie na regale, gdzie ta wilgotność powietrza zawsze jest troszkę wyższa niż normalnie w pokoju. Pokażę Wam moją princeskę. Jak widzicie, też jest w terakocie, sprawdza się idealnie. I ja ją posadziłam, słuchajcie, ja tutaj mam 3 sadzonki generalnie. No bo ostatnio, jak dobrze wiemy, w Biedronce były takie szały na Pink Princeski i nie tylko zresztą. No i ja też uległam zakupom i miałam w sumie 3 sadzonki. Stwierdziłam, że nie chcę mieć 3 osobnych roślin, bo po prostu nie mam na to miejsca. Dlatego też stwierdziłam, że wszystkie 3 posadzę w jedno. I to był strzał w dziesiątkę, dlatego że zauważyłam, że one sobie znacznie lepiej radzą, gdy są posadzone wszystkie 3 razem. Tak jakby nawzajem się wspierały. Więc to też myślę, że warto wziąć pod uwagę. No i mam tutaj 3 sadzonki. Jedna jest tutaj.
Tutaj jest jedna, tutaj jest druga, ta jest taka najmniej okazała, ona była też najmniejsza, nie wiem, czy nawet będzie ją widać, ale wypuszcza nowego liścia. Tutaj z tej sadzonki też idzie nowy liść. No i oczywiście ta duża sadzonka tutaj <laughs> największa, ale co chciałam jeszcze wspomnieć, to widzę, że tam gdzieniegdzie już mam dwie jakieś mniejsze kolejne sadzonki, więc ona się rozrasta, radzi sobie dobrze, nie jest jakoś super wybarwiona, zresztą możecie zauważyć, że naprawdę no nie jest jakaś pink typowa, różowa, ale i tak ją lubię, mimo tego, że nie wiem, czy jest nadal uważana za roślinę kolekcjonerską, raczej wątpię, dlatego że ona jest już naprawdę bardzo łatwo dostępna i w bardzo tanich cenach, niskich cenach, więc każdy może sobie na nią pozwolić, a jednak jakby stwierdzenie kolekcjonerskiej rośliny, jakby pod tym słowem kryje się coś trudno dostępnego, coś drogiego i tak dalej, i tak dalej. Ale wracając w ogóle do tego, co chciałam Wam powiedzieć, to to, że mimo że ona naprawdę już stała się taką normalną rośliną we wnętrzach, to i tak jest jedną z moich ulubienic, dlatego że zawsze gdzieś tam chociaż jedna mała kropka różowego cieszy najbardziej. Tutaj myślę, że to będzie widać. O, ona stwierdziła, że się wybarwi od spodu, a nie od wierzchu, nie z wierzchu. I tak, słuchajcie, jest w kilku miejscach. Tutaj to samo. Nie wiem, czym to idzie, czy to są po prostu geny, czy tak już ma. W każdym razie nie przeszkadza mi to, bardzo ją lubię. Ona ma dosyć taką mocną, różową tutaj łodygę. Jest przepiękna, fajnie sobie radzi. Pielęgnacja taka sama jak innych. Czekam, aż przeschnie dobrze, potem podlewam dużą ilością wody, tak żeby przelała się przez całą doniczkę i znowu. I tak cały czas taki cykl mamy pielęgnacyjny. Tutaj za mną możecie zauważyć też dużego filodendrona White Knighta. Nie będę go już wyciągać, dlatego że będzie mi ciężko, ale może Wam pokażę w tym filmie, jak będę pokazywać Wam wszystkie moje filodendrony. Natomiast jeżeli chodzi o tego filodendrona White Knighta, ja go bardzo lubię i on, słuchajcie, w ogóle nie ma problemów z rodzeniem. Mimo tego, że stoi właśnie tutaj, nie jest na regale. Ja go przeniosłam niedawno, bo po prostu na regale już nie miałam miejsca, musiałam sobie tam troszkę przearanżować wszystko. Ale mimo tego, że tutaj stoi, ma też mniej światła, ma mniejszą wilgotność, to świetnie sobie wypuszcza te liście i nie ma żadnych problemów. Jedyne co, no to nie są one jakoś super mocno wybarwione, ale mimo tego, wiecie, każdy liść cieszy i na tą chwilę nie czuję takiej potrzeby, żeby eksperymentować z warunkami, które mogłyby się przyczynić do zwiększenia wybarwienia na liściach. Jeżeli macie jakieś rady, jak to zrobić, to z chęcią poczytam i je wdrożę we własną uprawę. Natomiast jakby nie szukam tych informacji gdzieś tam w internecie czy w innych filmach, ale jeżeli dostanę je od Was, to z chęcią przygarnę. Tutaj jeszcze możecie zauważyć filodendrona Narrow. Ja go kupiłam już będzie około rok, niecałe, może 11 miesięcy go mam i też go uwielbiam. Nie rośnie jakoś super szybko, może ze względu na to, że nie ma tutaj jakiegoś super światła, bo jednak jest tak z 3 metry od okna, a jednak teraz mamy jesień, ja tutaj na jesień mam dosyć ciemno, więc no rośnie tak sobie troszkę powoli, ale nie wiem, czy będzie to widać, wypuszcza tutaj nowego liścia, więc się jeszcze doczekamy czegoś przed jesienią. On w tamtym roku stał bardzo długo w miejscu, nie ruszał się, po prostu stał. Nic się złego z nim nie działo, nie miał żadnych szkodników, ani no kompletnie nic, nic, stał sobie w miejscu, aż nagle potem ruszył i gdzieś tam powoli wypuszcza liść za liściem, ale rzeczywiście ten proces jest dosyć wolny. Pokażę Wam teraz jednego z moich ulubionych filodendronów. To znaczy się tak, Pink Princesska też jest moja ulubiona, i White Knight, i White Princess. Ja bardzo lubię filodendrony, ale ten jest taki mój. Czyli jak na niego patrzę, to wiem, że ja go chciałam, mam go i nadal jest tą rośliną, której gdybym jej nie miała, to nadal bym ją chciała. Jest to philodendron Tortum. Uwielbiam, on jest tak przepiękny i to, jak on się prezentuje, w ogóle jak szybko rośnie. Ja też jestem pełna podziwu, że on naprawdę wypuszcza liść za liściem. Co prawda tutaj mam kilka sadzonek, bo chyba 3 w jednej doniczce, już tak po prostu kupiłam. Albo dwie sadzonki, ale dwa pędy, no generalnie 3 pędy. Jakby z 3 pędów wychodzą liście. I tutaj jest najnowszy liść, który wyszedł dosyć niedawno. On jeszcze się tak, znaczy on się już rozwinął, chociaż tutaj jeden liść, widzicie, jest taki zakręcony. No, mam nadzieję, że złapało fokus. Natomiast tutaj jest taki mniejszy liść, który dopiero właśnie się rozwija. Przepięknie to wygląda. Ja widziałam gdzieś na Instagramie taki timelapse z rozwinięcia się tego liścia, bo on wychodzi jak taka rureczka z zawiniętymi tymi liśćmi bardzo ciasno i potem dopiero się tak rozwija. Przepiękny, przepiękny filodendron, jak widzicie, ja go trzymam w zwykłej doniczce. Nie przenosiłam go do terakoty i też dlatego podlewam go rzadziej, bo on potrzebuje po prostu dłuższego czasu do tego, żeby przeschnął. Uwielbiam. Rośnie bardzo, bardzo też szybko. Bardzo go lubię. No to jest taka moja perełka. Jakbym miała chyba sobie zostawić jednego filodendrona, to możliwe, że to byłby właśnie ten. Serdecznie Wam polecam. Teraz widziałam w Obi są po 90 zł. Fajna cena. Chociaż ja chyba też go kupiłam jakoś za 90 zł. Ale generalnie tanieje, tanieje, więc można sobie ewentualnie jeszcze poczekać, jeżeli nie chcecie wydawać dużo pieniędzy, albo szukać gdzieś na jakichś grupach. Staje się popularny, także możliwe, że niedługo będzie łatwy w dostępie. Tak? Tak. Przepiękny. Mam tutaj też mojego filodendrona melanochrysum. Jest miniaturowy i chciałabym Wam go pokazać. Chciałam Wam go pokazać właśnie z tego względu, że poniekąd jest to nadal roślina kolekcjonerska. Ja mam naprawdę bardzo mały okaz i czekam, <laughs> czekam, aż będzie taki naprawdę duży. Takie jak są teraz w sprzedaży i też są w bardzo fajnych cenach. Teraz w Obi chyba są jakieś przeceny dosyć mocne widziałam, więc można tam zgarnąć za około chyba stówkę takiego naprawdę dużego melano. Więc super, super okazja. No ja się zdecydowałam jakieś już chyba pół roku temu może, no może nie, nie wiem, ale dobrych kilka miesięcy temu na taką mniejszą sadzonkę, bo wtedy jeszcze te melano były dosyć drogie. No i mam lekki problem z tym filodendronem, dlatego że on bardzo wolno rośnie. Nie wiem, o co chodziło, czy on pierwszy musiał się ogarnąć w korzeniach, a później jednak ten wzrost na górze. Nie wiem, wypuścił tutaj taki dosyć długi stożek wzrostu i co prawda puszcza już jakiegoś liścia tutaj na samej górze, ale zobaczymy, jak to będzie dalej, bo odkąd u mnie jest, to tak naprawdę to będzie pierwszy liść taki od zera, który wyjdzie u mnie. Poprzedni był to ten, ale jak widzicie, on tutaj jest dosyć zmasakrowany, w ogóle się nie rozwinął nawet cały. Już go nie tykam, bo nie chcę go szarpać, nie chcę go w ogóle nic z nim robić. Ale liczę na to, że ten najnowszy będzie już taki naprawdę fajny, ładny i w końcu się doczekam jakiegoś takiego naprawdę ładnego, pięknego, dużego liścia. Liście są welwetowe. Na razie on przypomina bardzo Mikansa. Mikans też jest filodendronem, ale bardziej takim no, zwisającym. O praktycznie no nie że takich samych, ale bardzo podobnych liściach. I na sam koniec pokażę Wam dwa filodendrony, które udało mi się dostać z wymianki albo po prostu kupiłam szczepkę pędową od kogoś. I pierwszy z nich to jest philodendron pedatum. Też cudo. Słuchajcie, on mi się tak podobał już bardzo dawno temu. Ten liść jest taki trochę, można było powiedzieć, taki ciemnozielony, taki zgniły. Tak przynajmniej wygląda w kamerze. No to jest z matecznika i... Oj, tu mi się teraz coś poruszało. Z matecznika właściciel, czy właścicielka mi ucięła taką sadzonkę pędową. Kurczę, muszę <laughs> trochę mi się tutaj wyszło z tego podłoża. No nieważne, chwieje się to. W każdym razie to był matecznik, a tutaj u mnie wyszły te dwa liście. Ten jest najnowszy, ten był poprzedni. Co prawda tutaj coś się na nim dzieje. Wszystko możliwe, że to były wciornastki, bo ja walczyłam na regale z wciornastkami. Co prawda teraz nic nie widzę, więc zobaczymy, jak będzie dalej, bo tutaj już idzie kolejny, kolejny liść. Więc zobaczymy, jak będzie tym razem. Kto to znowu? I tak. Niemniej jednak bardzo go lubię i tak się cieszę, że on rośnie u mnie, no bo wiecie, to już jest jednak dosyć spory okaz, żeby uzyskać takiego filodendrona, to trzeba długich miesięcy, lat nawet, więc cieszę się, że u mnie coś już się tutaj, wiecie, powiększa. Bardzo, bardzo się cieszę. Ukorzeniany był po prostu w wodzie i bardzo dobrze sobie poradził. I drugą taką sadzonką pędową jest philodendron Painted Lady. Przepiękny malunek na liściu. To jest dorosły liść oczywiście. Tutaj mam moje dwa, które wyszły u mnie i kolejny, który właśnie wychodzi. Też przepiękne tutaj wybarwienie, takie melanżowe, nakrapiane. Painted Lady mi się zawsze podobało. Rośnie bezproblemowo, rośnie dosyć szybko. Ukorzenione też było w wodzie i też sobie fajnie poradziło. Jak widzicie, tutaj mamy już glinianą doniczkę, taką malutką, słodką, idealnie się sprawdza.
No super. Bardzo, bardzo lubię tego filodendrona. Ten liść był pierwszy, więc on był naprawdę malutki, ale ten już był drugi. Zobaczymy, jak teraz wyjdzie, czy wyjdzie jakiś taki jeszcze większy niż ten, czy jednak tych samych rozmiarów. Zobaczymy. Na razie, jak widzicie, nie ma tego ukształtowania tutaj z takim wycięciem, ale to są młode liście, więc no musimy na to poczekać. Ale bardzo lubię. Zobaczcie, ta część, słuchajcie, tak cieszę, że to wyszło właśnie u mnie. I to było po prostu cięty węzeł i super sobie radzi. Myślę, że na Painted Lady skończę pokazywanie Wam moich okazów, bo jak się tutaj rozkręcę, to może nie być końca, ale dajcie znać, czy chcecie taki przegląd tylko i wyłącznie filodendronów w mojej kolekcji, bo mam jeszcze filodendrony zwisające, pnące, no więc trochę ich jest. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie na moim kanale. Do zobaczenia.